Mogę powiedzieć, że w moim przypadku się nie opłaca, ponieważ chłód, który odzyskałem w lato i ciepło, które odzyskałem w zimę, jest no nieprzekładalne na energię elektryczną, którą musiałem zużyć na przepompowanie tak dużego odcinka pokładzie położonych rur, bo trzeba zwrócić uwagę, że rury są dwusetki, położone na odcinku 30 metrów, na głębokości 1,5 metra, na gruncie, który jest bardzo wodonośny, od metra już po prostu stałem w wodzie, więc u mnie z wyliczeń i analiz wyszła strata. Taniej jest schłodzić się mi klimatyzacją, raczej przepraszam, pompą ciepła, a w zimie zasać tak jak jest. Nie mam tu wstępnego podgrzania, nie widziałem takiej potrzeby, może kiedyś coś pomyślę.